Dzień dobry, wędkarze, kolejna aktualizacja. Zobaczcie, jak wygląda mój sprzęt do połowu na Zegrzu. Wędka castingowa, kołowrotek castingowy, główki po 100 gram. Są też mniejsze, ale nie mniejsze mają być niż jakieś 40 gram, chociaż to za mało. Myślę, że zacznijcie od 60, bo będzie falowanie pod mostem. Sprzęt, jak widzicie, tak wygląda. Mam nadzieję, że będziecie chcieli zobaczyć, jak ja wędkuję. Zapraszam Was. Oczywiście dogadamy się, szczegóły będą w dużym filmie. Nie będą to ogromne ceny. Chodzi o to, żeby Wam pokazać, jak to powinno wyglądać, jak macie wędkować. Ja też przy okazji będę wędkował, także spędzimy razem dzień na pontonie. Cały sprzęt, echo, live'a zabieram, także mam nadzieję, że będzie Wam się podobało, jak to wygląda. Będziecie mieli okazję przetestować sobie swój sprzęt. Natomiast musicie mieć świadomość tego, że tam nie jedzie się z małymi przynętami. Zobaczcie, jak to wygląda. Najmniejsza guma, jaka powinna być, to myślę, że 16 cm. Kupcie sobie główki 50 gram, 60, 80 i 100. Tak jak tutaj jest mniej więcej taka główka, bo naprawdę tam będzie potrzebne to, żeby utrzymać tą przynętę pod pontonem, żeby echo dobrze pokazywało. Także zapraszam Was jeszcze raz, subskrypcję, dzwonek, pokażę wszystko w dużym filmie i opowiem dokładnie. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Będziemy wędkować od początku listopada do końca grudnia. Zapraszam Was. Ceny nie będą duże. W dużym filmie zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Chodzi o to, żeby zwróciły się koszty, no i żebym ewentualnie w jakiś sposób zrekompensował sobie paliwo i inne rzeczy, tak jak wodowanie pontonu, bo będę wodował codziennie ponton, a slipy, jak wiecie, są z opłatami i musimy tak to zrobić. Zapraszam Was i do zobaczenia nad wodą. Trzymajcie kciuki.